Książka Ukraina, Soroczka i kiszone arbuzy Katarzyny Łozy miała ukazać się w innych okolicznościach. Została napisana przed 24 lutego, gdy nikt nie przypuszczał, że kraj zostanie zaatakowany przez Rosję. I chociaż miasta opisane w książce już nigdy nie będą takie same, to czytając o nich można poznać koloryt i różnorodność Ukrainy.
To, co chyba najbardziej uderza i nie tylko mnie, jak bardzo różnorodnym krajem jest Ukraina i jak te regiony bardzo są do siebie niepodobne, jak bardzo każdy z nich ma swoją własną tożsamość, swoją własną specyfikę, a jednocześnie jak bardzo w tej chwili one się zjednoczyły.
Książka była już prezentowana m.in. w Warszawie, Poznaniu czy Lublinie. Tym razem spotkanie autorskie z Katarzyną Łozą odbyło się na dziedzińcu Ossolineum we Wrocławiu.
Książka, która pokazuje i zwyczaje, tradycje, to w jaki sposób ten naród jest skonstruowany, dlaczego ta kultura jest tak mocno zróżnicowana, dlaczego nie ma jednego języka, jednej religii. To jest bardzo, bardzo ważne i myślę, że bezcenne.
Publikacja Ukraina, Soroczka i kiszone arbuzy w tym wyjątkowym czasie stała się pewnego rodzaju przewodnikiem po Ukrainie. Pozwala Polakom jeszcze bliżej poznać swoich wschodnich sąsiadów.
Dowiemy się bardzo dużo fajnych smaczków o tym, jakie jest społeczeństwo ukraińskie współczesne, jak ono się różni. Dowiemy się bardzo wiele o miastach, wzbogacimy się też o wiedzę geograficzną, o wiedzę kulturową, językową.
Wielkim faux pas byłoby, gdybym tutaj nie przyszedł, a to z uwagi na to, że interesuję się Ukrainą, Kresami Wschodnimi, zwłaszcza Huculszczyzną, Pokuciem, no i Lwowem.
Cały dochód uzyskany ze sprzedaży książki do października zostanie przekazany na akcję SOS Ukraina.